Witam serdecznie na konferencji prasowej dotyczącej udostępnienia gruntów nad Jeziorem Mucharskim, podpisania umowy między Państwowym Gospodarstwem Wodnym Wody Polskie a Regionalnym Zarządem Gospodarki Wodnej w Krakowie a gminą Stryszów. Witam serdecznie pana prezesa Wód Polskich Przemysława Dacę. Witam panią wiceprezes Wód Polskich Patrycję Szpak-Lichotę. Witam panią dyrektor Regionalnego Zarządu Gospodarki Wodnej w Krakowie panią Małgorzatę Sikorę.
Witam serdecznie.
Witam wójta gminy Stryszów, pana Szymona Dumana. Witam pana wojewod- wicewojewodę małopolskiego, pana Zbigniewa Starca. Witam pana starostę wadowickiego, pana Eugeniusza Kurdasa oraz ratowników z Wodnego Pogotowia Ratunkowego. Serdecznie witam. Bardzo proszę pana prezesa Przemysława Dacę o zabranie głosu.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, ostatnim razem tutaj byłem na przełomie lipca i sierpnia. Rozmawialiśmy o wielu sprawach dotyczących zbiornika tutaj w Świnnej Porębie. Rozmawialiśmy również o tym, żeby móc udostępnić ten zbiornik lokalnej społeczności. Ja obiecałem, że zrobię wszystko, żeby doszło do porozumienia pomiędzy nami a ościennymi gminami w celu wydzierżawienia w jak najkorzystniejszych warunkach tutaj naszych terenów po to, żeby można było zrobić kąpieliska, żeby można było udostępnić też jezioro ratownikom. Więc mieliśmy spotkania u mnie w Warszawie też K Z G W, wypracowaliśmy te parę miesięcy umowę dzierżawy z, z panem wójtem i w tej chwili bardzo się cieszę, że możemy wspólnie podpisać tę umowę. Ta umowa i opłaty naprawdę są na bardzo preferencyjnych warunkach. W zasadzie można powiedzieć, że z około ośmiu razy tańsze niż zazwyczaj to stosujemy. Bardzo mi przykro też, że nie doszło do podpisania umowy z gminą Strychów, Much, przepraszam, Mucharz, że się mylę. Natomiast bardzo się cieszę, że jednak będzie nam dane udostępnić zbiornik gminie Strychów.
Bardzo proszę panią dyrektor Regionalnego Zarządu Gospodarki Wodnej w Krakowie Małgorzatę Sikorę.
Także dzisiejszy dzień jest dla nas radosny, ponieważ te wszystkie długie terminy, różne informacje o niechęci podpisania czy też udostępnienia naszych gruntów okolicznym gminom w końcu przyjmują formę prawdy na papierze w postaci umowy dzierżawy. Dziękuję serdecznie.
Bardzo proszę pana wójta Szymona Dumana o zabranie głosu.
Bardzo będę chciał, żeby zaangażować Wodne Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe do, do tego, żeby u nas gościli na stałe. Mam wobec Was wielkie zobowiązania, wielkie nadzieje. Myślę, że będziecie to, ten teren tutaj zabezpieczać, że to Wy będziecie jak gdyby prekursorami tego rozwoju turystycznego. Wspólnie stworzymy tutaj kąpielisko, wspólnie tutaj stworzymy plażę i wy, i wy tutaj, mam nadzieję, no, będziecie na stałe. Bardzo dziękuję za to, że pani dyrektor dogaduje się z gminą Stryszów. Także współpraca jest, myślę, że ona się będzie cały czas rozwijać. Zapraszam wszystkich już dzisiaj inwestorów, żeby inwestowali na terenie gminy Stryszów. No, zapraszam do partnerstwa publiczno-prywatnego, jesteśmy na to otwarci.
Dziękujemy.
Bardzo proszę o podpisanie umowy stron.
Sympatycznym tuszem podpisujemy.
Panie wójcie, gratuluję, to pana egzemplarz.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy, dziękujemy bardzo, dziękujemy.
Bardzo dziękujemy.
Czy umowa przewiduje zerwanie przez Wody Polskie w dowolnym momencie tej umowy? Jest taki zapis? Taki jak był przygotowany na gminy Mucharz, czy nie?
Dla gminy Mucharz był przygotowany taki sam egzemplarz umowy i warunki umowy jak dla gminy Stryszów, a gmina przygotowana dla gminy Mucharz była na okres obowiązywania, jaki gmina zawnioskowała.
Ja chciałem zapytać pani dyrektor do tego pisma, które pisałem do pani w ubiegłym roku dotyczącego otwarcia korony zapory dla udostępnienia dla turystów. Pani mi odpisała, że procedury będą dość długo trwały, ale to już prawie półtora roku, pani dyrektor.
Procedury, procedury są już gotowe, szanowny panie, tak jak rozmawialiśmy z gminą Mucharz, z gminą Stryszów i gminą Zebrzyce. Jeżeli gminy wykażą chęć współpracy w tym zakresie, abyśmy zadbali o bezpieczeństwo osób, które przez koronę zapory będą chciały turystycznie spacerować, to będziemy udostępniać dla rzeszy społeczeństwa w tym zakresie. To nie jest, to jest obiekt, który wymaga swoich warunków bezpieczeństwa, a gminy muszą sami współuczestniczyć, bo tutaj też chodzi o organizację miejsc parkowania, tak zwanej miejsc socjobytowych, więc w tym momencie rozmowy z wszystkimi gminami wspólnie na terenie zbiornika Świnnej w naszym inspektoracie były prowadzone.
Za naszymi pani plecami jest elektrownia. Na jakim teraz ona procencie działa i kiedy ona rzeczywiście ma szansę ruszyć na tak, jak to jest przewidziane w projekcie?
Elektrownia wodna działa od drugiego marca tego roku, została włączona do sieci w związku z pracami inwestycyjnymi związanymi z zabezpieczeniem osuwisk. W chwili obecnej, jak Państwo widzą, wody mamy troszeczkę mniej ze względu na te właśnie bezpieczeństwo prac. I tak jak wspomniałam wcześniej, w pierwszym kwartale przyszłego roku zaplanowaliśmy zakończenie prac inwestycyjnych i odtwarzanie rezerwy wody. I wtedy zakładamy pełne uruchomienie na pełnej mocy elektrowni, jak wody będzie wystarczająco.
To jeszcze może ostatnie pytanie. Gminy skarżą się od dłuższego czasu odnośnie podatków, zaległych podatków niby, które podobno Skarb Państwa jest im winien za czas budowy.
Jak to wygląda?
W chwili obecnej wszystkie deklaracje podatkowe wraz z korektami stosownym wyznaczonym, tu chodzi przede wszystkim o gminę Mucharz, terminie zostały przez nas złożone i podlegają weryfikacji i rozmowom ze stroną gminy Mucharz.
A Stryszów?
Gmina Stryszów z mojej wiedzy póki co się nie skarży na ten aspekt.
Przypuszczamy, że wasza obecność dzisiaj to nie jest zupełnie jakiś przypadek.
No nie ma przypadków w tym w ogóle. Chodzimy już od paru lat, że tak powiem, tutaj za organizacją pracy ratowników nad tym jeziorem. No i gmina się na nas zgłosiła razem z władzami okolicznymi, żeby to zrobione było porządnie, a my już udowodniliśmy, że na terenie Małopolski, tak jak w innych województwach, potrafimy zorganizować naprawdę na wysokim poziomie ratownictwo wodne. No i stąd też się wzięliśmy tutaj, nie?
Siedzibę gdzie macie?
W Nowym Targu. My jesteśmy z Podhala, z Nowego Targu. Główna siedziba jest w Nowym Targu, a jednostki mamy porzucane, że tak powiem, po całej Polsce, nie?
Czyli ratownicy tak samo będą z tego terenu tutaj.
My tutaj na terenie mamy swoich ludzi, prawie stu, ponad stu pięćdziesięciu ratowników wyszkolonych swoich. Strażacy, policjanci, zintegrowana służba ratownicza, czyli, że tak powiem, i kto, że tak powiem, mundur nosi, tak naprawdę z nami współpracuje. I też było od nich, że tak powiem, delikatnie nazwę to parcie, żebyśmy to zorganizowali tutaj, bo chcieliby się pod jedną banderą tutaj zjednoczyć, no i działać w słusznej sprawie, nie?
Czyli O S P, które są tutaj wyposażone dość dobrze w sprzęt ratownictwa wodnego, będzie z wami współpracował.
Dużo jednostek O S P, to nie jest jedna jednostka O S P, to jest dużo. To są strażacy i zawodowi, i O S P, i ludzie, którzy, że tak powiem, prywatnie do nas przychodzą, i cywile, nie cywile. No jest duże, jest duże skupienie, no jest akwen, jest temat. Wodniacy, to mamy i żaglowców, ludzi, którzy na żaglówkach pływają, żeglarzy, mamy i motorowodniaków, mamy i nurków. Wszystko to nazywamy ich wodniakami po prostu, nie?
Kiedy zobaczymy siedzibę z napisem W O P R?
Z W O P R nie zobaczy pan szybko siedziby, dlatego że jesteśmy wodnym pogotowiem ratunkowym, nie mamy już O w nazwie. Usunęliśmy sobie O już wiele, wiele, wiele lat temu. Eee, kiedy zobaczymy? No, jeżeli zrobią papierkologię, wszyscy po kolei, bo to jest jednak kaskada papierkologii, no to podpiszemy umowę i myślę, że na wiosnę my będziemy tutaj posterunek ratowniczy już swój mieli. No ale to jest gmina Stryszów, to jest przy gminie Stryszów, przy, dokładnie przy tym obiekcie, o którym rozmawialiśmy wcześniej.
W którym miejscu? Czyli ten dwór taki stary, czy...
Przy, poniżej to jest przy tej linii wodnej, bo my musimy mieć Dąbrówka, jeżeli jak to jest Dąbrówka.
czyli Dąbrówka.
No musimy mieć widok na wodę, no taka praca, żebyśmy po prostu posterunek mieli wystawieni twarzą w kierunku wody, no i tak ma stać.